O, witam cię, Denis.
O, witam cię, Iza.
Jest mi miło, dawno się nie widzieliśmy.
Mi bardzo również, tak.
I, ma, i słyszałam, że masz dla mnie niespodziankę.
Tak, zaśpiewam mój pierwszy autorski utwór, który napisałem dawno, dawno, ale myślę, że dalej jest fajny i myślę, że przekaz, który w nim jest, gdzieś tam y, dotyczy poniekąd ciebie, więc mam nadzieję, że się w nim odnajdziesz.
Ojej. No to ja również zapraszam moich fanów. Będziemy śpiewać, czy będziemy tańczyć?
Tańczcie, tańczcie, kołyszcie się.
Ma, a mamy tańczyć. No dobra, dobra.
Dancing on the beat.
All we cannot face, the open road will always wind a way. We read between
Gdy marzenia wchodzą w życie, poddać się nie dam bez walki. Życie wiecznie płata figle, ciągła jazda bez trzymanki. To, że w tobie wielka siła, znasz już od małego szczyla. Ci, co w ciebie nie chcą wierzyć, to się nie nazywa przyjaźń. Trzeba starać się pomagać, gdy w potrzebie dany człowiek. To, co widać gołym okiem, czasem spędza mi sens powiek. Nie zastąpią ci pieniądze, uśmiechu ani zdrowia. Materialne sprawy warte tyle, co papiery z kosza. Cudza opinia nieważna, nie zdobią serca spodnie. Niektórzy wierzą w plotki, tego nie mów nigdy o mnie. Młody człowiek, który stara się być silny w ciężkich czasach. Mam wachlarz możliwości, więc do bitu sobie siadam. Jak aparat robi zdjęcia, wszystko pozostaje w głowie. Każdy człowiek od narodzin tworzy własną tu historię, więc po swoje stale leć i rozwijaj swoje żagle. To na pewno dobry start, nie chcę tracić czasu wcale.
all we cannot face, the open road will always wind a way. We're learning to accept what we can change. The story of our life. We read between
Druga kwestia twoich hobby, sport, muzyka, fotografia. Ja stawiam na modeling, to uśmiech na mej twarzy sprawia. Każde zdjęcie to wspomnienie, które zostają na lata. Chcę ten fach ciągle rozwijać, a nie spocząć na laurach. Nic nie robię pod publikę, nawet nie ma takiej opcji. Jeżeli tak myślałeś, to się przebudź albo ocknij. Płynie z wnętrza ta rozkminka, przekaz, który bardzo ważny. Działaj i rozkminiaj, plus do tego bądź poważny. To nie tylko głupie teksty, przestań oceniać bez podstaw. Jak jesteś taki kozak, to weź beat i swoje pokaż. Moja płyta wam pokaże, że potrafię, a nie gadam. Tak to sobie wyobrażam, że jak coś myślę, to nagram, więc potencjał siedzi we mnie. Jak masz problem, to nie wnikam. A ten kawałek jak szpilka, nim fałszywych poprzebijam. Gdy nadzieja w tobie gaśnie, zacznij robić to, co kochasz. Gdy poczujesz to na skórze, wiele rzeczy za to oddasz.
Dziękuję, bardzo ładnie, bardzo mi się podobała ta piosenka, bardzo, bardzo, bardzo mi się podobała.
Bardzo.